Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Dzisiaj mamy trzydziesty pierwszy marzec, dziewiąta dwadzieścia trzy, także jestem z Wami dzisiaj bardzo punktualnie. Zapomniałam jak, sprawdzić, jaki dzisiaj jest dzień, ale słuchajcie, zaraz sprawdzimy. Mm. Hmm, dzień podjęcia działania. Bardzo fajny dzień i tego Wam życzę. <clears throat> Mam nadzieję, że już jesteście gotowi do działania. Ja tutaj, że tak powiem, przychodzę do Was z tematem supermocy. To nam się trochę kojarzy z czym? Trochę z bajkami, co? Nie, ale życie to nie bajka. <laughs> Życie to nie bajka. Powinniśmy trochę uwierzyć w swoją supermoc, bo taką mamy. Taką mamy i teraz wyobraźcie sobie, jakby to było, gdyby można było spełniać swoje życzenia, chociaż może nie tyle być takim życzeniowym i roszczeniowym, ale jakby to było, gdybyśmy mieli taką moc zmieniania swoich myśli. Chodzi mi o to, żeby nie myśleć negatywnie, ale właśnie myśleć pozytywnie i mieć taką moc. Taką moc po to, żeby to czynić. Myślicie, że to jest trudne? Jak to można zrobić? Hmm, <laughs> no właśnie. E, czym jest taka moc super, taka super moc pozytywnego myślenia? Ja myślę, że każdy w nas coś takiego ma i teraz może się okazać to, że drzemią w nas takie pokłady nie tyle dobroci, ale dobroci też, dobroci też, ale czegoś takiego, co spowoduje, że musimy, powinniśmy zamienić to nasze takie myślenie negatywne na myślenie pozytywne. Zobaczcie, ile to może dobrego zrobić w naszym życiu, bo zobaczcie, teraz sobie wstajemy rano. Hmm, to już nie jest takie rano, już jest dziewiąta dwadzieścia pięć. No i teraz przy poniedziałku i co mówimy? Boże, jaki ten poniedziałek będzie straszny dzisiaj, znowu to, tamto, kawa straszna.
Możemy nie zaczynać od kawy, ale dlaczego by nie? Mm. Jak ktoś lubi, niech zaczyna dzień od kawy, bo sprawia mu to pewnie przyjemność. I teraz zobaczcie, wstajemy z takim negatywnym nastawieniem, to wyobraźcie sobie, jaki będzie teraz ten dzień. Jaki ten dzień będzie? Jak myślicie? Jaki ten dzień będzie, jeżeli wstaniemy z takim negatywnym nastawieniem? To będzie dzień problemów, to będzie dzień e, negatywnej emocji, będziemy na wszystkich źli. Hmm? A dlaczego? Bo sami na siebie jesteśmy źli. No i właśnie cały, cały klucz to jest to, żeby wstać i dobrze się nastroić. Dlaczego instrumenty się nastraja? No właśnie dlatego, żeby dobrze grały. I tak samo my a, powinniśmy też się dobrze nastroić i nie zwracać uwagi na to, jaką nogą wstajemy, tylko w ogóle, że wstajemy, tylko że w ogóle wstajemy i to jest chyba też klucz do tego. Słuchajcie, zobaczę, czy tutaj już mm, mi się udostępni. A, dobrze, potem. Także powiedzcie, e, właściwie to nie widzę waszych komentarzy, nie wiem, czy są, a jak są, to pewnie i takich nie będę widzieć, no cóż, trudno. Już nie będę teraz tutaj e, działać. Ale jakbyście się ze mną podzielili na przykład, jak wstajecie rano, z jaką myślą? Czy taką myślą, która was wspiera, czy taka myśl, która mm, dołuje was? Jestem ciekawa tego. Jestem naprawdę tego ciekawa, bo y, ja generalnie jestem taką osobą, która gdzieś tam mm, nie wstaje właśnie a, z nosem, jak to się mówi, na kwintę i o, dzisiaj to będzie taki słaby dzień, dzisiaj to będzie coś strasznego. Nie. Ja tam z reguły wstaję z wdzięcznością, że mogę wstać. Nie wiem, czy to wynika z wieku, czy, czy już z takiego mm, pomyślenia o tym swoim życiu. Zobaczcie, kiedyś wam tutaj mówiłam, ile w Polsce kobiety żyją. Zawsze się będę tego czepiać. Średnio kobiety w Polsce żyją siedemdziesiąt cztery lata. No i jak ja mam już teraz pięćdziesiąt, Jezus, w grudniu będę mieć, no to powiedzmy mam pięćdziesiąt cztery lata, zostało mi jeszcze statystycznie dwadzieścia lat. I teraz niektórzy mówią, że pewne rzeczy odkładają na za dziesięć, na za dwadzieścia lat, za piętnaście lat. Czy to jest sens? Zresztą jestem, jak to się mówi, numerologiczną piątką, która żyje tu i teraz i nie odkłada niczego na później i to jest chyba też klucz do tego. Także zobaczcie, wstajemy rano, nie myślimy, którą nogą, bo ważne, żeby obiema wstać, a czy to jest lewa, czy to jest prawa, bo jak sobie mamy te swoje wgrane programy typu wstałem lewą nogą, to będzie dzisiaj dzień do dupy. No tak nie musi być wcale.
bo może cię prawa boleć, więc musisz na lewą wstać i uśmiechnąć się. I zmieniamy sposób myślenia. Wiecie, jakie to jest proste? Jakie to jest proste, że my możemy, mamy w sobie tą moc zmiany tego naszego myślenia. I to jest ta supermoc. Słuchajcie, odkrycie, zaraz ktoś tu powie, e, każdy to wie. No dobrze, każdy to wie, ale każdy, to, każdy nie stosuje tego absolutnie. Szkoda, bo to by zmieniło postrzeganie naszego, a, naszego życia, tak ogólnie. Wiecie, jak możemy zmieniać swoje pozytywne myśli? Żeby ich było więcej, zdecydowanie, żeby nie babrać się w tym całym neg- negatywizmie. <laughs> To wystarczy tak, wyłączyć telewizor, ale to chyba każdy Wam o tym mówi, wyłączyć telewizor, przestać oglądać wiadomości, które nam nie sprzyjają i przestać otaczać się ludźmi, którzy też nam nie sprzyjają. Czasem jest to trudne, bo środowisko, o ile łatwo jest wyłączyć telewizor mm, albo nie wiem, nie brać abonamentu na przykład na e, jakieś tam programy, e, to trudno jest się pozbyć, że tak powiem, osób z domowników, którzy nas nie wspierają i nie są nam wspierający. No ale na wszystko też jest sposób. Można spróbować zmienić siebie, a przez to zmienić trochę ich. Więc no, na każde, na każde, że tak powiem, zjawisko jest jakieś panaceum, prawda? <clears throat> Właściwie to jest jedno z ważniejszych chyba rzeczy, czymś, kim i czym się otaczamy, bo to jest jakby klucz tego wszystkiego. Powiedzcie mi, czy pijecie kawę, bo ja już kawka zrobiona. Ja się pozytywnie nastawiam. Pozytywnie się nastawiam w zasadzie każdego dnia, w zasadzie. No, nie ma, nie ma słowa chyba w zasadzie, tylko każdy dzień jest pozytywny i takim powinien być, uważam. Dla własnego dobra. Zgodnie z tą statystyką zostało dwadzieścia lat. Ja zakładam, że troszeczkę więcej zostało, myślę, że trzydzieści, może czterdzieści. Będę tutaj męczyć wszystkich, <laughs> ale, ale zobaczcie sobie. Właściwie jest wiosna, chociaż jest zimno. sześć stopni to nie jest normalne w naszym tutaj akurat klimacie, chociaż mój syn dzisiaj stwierdził, że tak to już będzie, będą ekstrema, będzie albo gorąco, albo zimno, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. A ja myślałam, że my jesteśmy w takim klimacie umiarkowanym, ale jednak nie. Ale jednak nie, bo mamy trochę ekstrema. O tej porze normalnie powinno być już dwadzieścia parę stopni, a nie sześć. Więc dla mnie to jest trochę Syberia, więc No ale czy z tego powodu mam się smucić i być negatywnie nastawioną? No nie. Jestem wdzięczna, bo pamiętajcie, że jedną z, jedną um, z takich, nie wiem, czy można to nazwać emocji, rzeczy to niekoniecznie, bo rzecz to jest coś, co dotykamy, tak naprawdę, ale jedną z, zabrakło mi słowa, ale to nic, powiedzmy z rzeczy jest właśnie pozytywnego myślenia, to jest właśnie wdzięczność. Jeżeli będziemy wdzięczni za tą kawę, za tą pogodę, mimo że jest zimno, ale jest, bo to jest tylko kwestia tego, jak się ubierzemy, prawda? E, I że możemy korzystać z tej pogody. Zobaczcie, ile osób jest, powiedzmy, uziemionych gdzieś tam w różnych sytuacjach. Niemożności wstania z łóżka, niemożności wyjścia z domu, niemożności podjęcia pracy, niemożności założenia choćby rodziny, <clears throat> niemożności jeżdżenia autem czy rowerem. Jeżeli my takie małe czynności, bo to są małe czynności dla niektórych, a dla niektórych są to ogromne wyzwania. Jeżeli my coś takiego możemy robić, to zobaczcie, co powinno się wkraść każdego ranka. Właśnie ta wdzięczność. I tego Wam życzę. Takiej wdzięczności Wam życzę. I zmiany mm, tych negatywnych myśli. Wiecie, jak będziemy to robić codziennie, to w którymś momencie okaże się, że w nas w ogóle nie ma takich e, negatywizmów. I będziemy się zastanawiać. Jak dam Wam hasło, powiedzmy, nie wiem, za trzy tygodnie, zróbmy sobie takie, teraz mi przyszło do głowy, że codziennie jesteśmy wdzięczni za coś, za cokolwiek, że wstajemy rano, że mamy fajną a, rodzinę, że mm, no, moje dziecko uczy się do matury, powiedzmy, prawda, to też jest wdzięczność, że dotrwało do tej klasy. Zobaczcie, za granicą nie jest to takie wcale proste dla kogoś, kto nie jest urodzony w tym kraju, a jednak jest to wdzięczność. Trzeba być wdzięcznym może, że kot całą noc nie miauczał albo się nie zżygał, bo zdarza się i w nocy wstajesz i nie wiesz, <laughs> co się może wydarzyć. Jest to wdzięczność. Praktykujmy taką wdzięczność przez trzy tygodnie. Zresztą mówi się o tym, żeby o, zmieniać nawyki i żeby te nawyki nam się trochę utrwaliły, trochę, to trzeba przynajmniej dwadzieścia jeden dni. I teraz zobaczcie, praktykujemy wdzięczność, to, to jest jedno. Zmieniamy nawyk, to jest drugie. I cóż się może wydarzyć? I za te trzy tygodnie yy, daję Wam, yy, nie, znaczy nie dam Wam gwarancji, bo w zasadzie to wszystko zależy od Was, a, że będziecie chcieli szukać sobie w sobie negatywnego czegoś i będzie Wam trudno to znaleźć. A to zmieni postrzeganie Was, innych naokoło, a inni Was też będą inaczej postrzegać. Bardziej chyba pozytywnie. Co Wy na to?
Wdzięczność, nawyki, pozytywne myślenie. No i co się okazuje? Mamy swoją supermoc. Wcale nie musimy oglądać bajki o superbohaterach, tylko to my jesteśmy superbohaterami, prawda? Swojego życia. I można to zmienić każdego poranka. Pamiętajmy, że każdego poranka rodzimy się na nowo. I chcąc zmienić siebie, znaczy chcąc zmienić świat, to musimy zmienić siebie. Też się mówi o tym, że jak, znaczy ja, ja bardzo lubię porównanie to do lustra też, prawda? Idziemy rano do lustra i uśmiechamy się, więc <clears throat> czy ty chcesz codziennie widzieć tą twarz taką nieuśmiechniętą? Przecież z tą osobą, czyli tak, z tą osobą, z tą <clears throat> ja, ty ze swoją osobą, czyli ze swoją osobą, najczęściej spędzasz dzień, prawda? Noc. I teraz chcesz, żeby ta osoba się nie uśmiechała do ciebie? Trochę by to było słabe. Pamiętajcie, że żeby zobaczyć inny obraz w lustrze, wcale tego lustra nie musimy zbić, tylko wystarczy się uśmiechnąć. Choćby nawet. To jest taka też mała zależność. <clears throat> Więc co? Tak jak tu napisałam, odkrywamy swoją supermoc, wstajemy z mocą przy poniedziałku. Właśnie, trochę Wam tutaj tej mocy dam. <laughs> A pamiętajcie, że macie ją sami w sobie i praktykujcie rano tą nie tyle uważność, ale właśnie taką wdzięczność za to, że możemy wstać, że może być poniedziałek, że jesteśmy tutaj, gdzie nie ma choćby wojen. Słuchajcie, to takie zaraz górnolotne, ktoś powie, ach, tamto. No ale to jest ważne, że możecie sobie, nie wiem, napić się kawy, <clears throat> może jakąś książkę dobrą poczytać, albo mieć co do gara włożyć. Słuchajcie, to też jest ważne. Albo że z kim zjeść ten obiad? Dla kogo gotować? Czasem mówimy, że nie, nie, ja to nie jestem służąca, ale może się okazać, że jest to przyjemność. Słuchajcie, przy poniedziałku takiego właśnie podejścia Wam życzę i takiego dobrego startu na nowy tydzień. Odkrywajmy sobie w sobie supermoc, bo każdy z nas coś takiego ma. Wcale nie musimy oglądać bajki, żeby być supermocnym. Pięknego poniedziałku Wam życzę. Pięknego dnia.
I dobrego startu w nowy tydzień. Próbuję tu coś jeszcze włączyć, ale nie wiem, czy mi się to uda. Chyba mi się nie uda. <laughs> Muszę to prze-, przetrenować jeszcze, widzicie, dużo jeszcze muszę się tutaj nauczyć na tych st- streamingach, żeby pokazać Wam to, co chciałam. No ale cóż, pięknego jeszcze raz dnia i przypomnę Wam, jaki jest dzisiaj dzień według kalendarza dobrych myśli. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy marzec, zobaczcie, jak to szybko zleciało. Dzień, um, hmm, dzień podjęcia działania. Dzień podjęcia działania.